No ja mówię, z tymi numerami mówię, że możemy zrobić, myślę, że...
Czemu Marysia nie chciałaś teraz rozmawiać o chłopakach? <clears throat> Ale może nie rozmawiajmy o tym na forum.
No nie, nie o to, ja dzisiaj mówię. Są nas cztery osoby, każdy z, z, czarnej, z czarnego balonu, cztery osoby. Nie, Marysia nie chce mówić. Trzy osoby, Marysia nie chce mówić, zostaliśmy już tylko my. Mówię, no Marysia, powiedz.
Ale powiedziałam, w czwórce powiedziałam, tylko tego dostałam.
Nie powiedziałaś nic.
Tylko nie powiedziałam dokładnie, no bo jest nas.
Nic nie powiedziałaś, w sensie
E, no, <laughs> Marysia nie mówi niczego, dosłownie. Ona w ogóle, nie mówmy o tym na forum, nie mówmy o tym, nie, ona, ona nie chce, takim tokiem rozumowania zasadniczo nie dość, że y, nic się nie dzieje, nic się nie zmienia, ale to jest podejrzane, bo wcześniej mówili, że jeżeli ja jestem y, obywatelem, ja nie potrzebuję wiedzieć tego, co wy tam macie schowane. Jeżeli ktoś jest obywatelem, to ja rozumiem, że on nie chce mówić na forum. Ale w tym momencie wychodzimy, wychodzimy z takim czymś jak, ej, sabotażysta, sabotażysta też nie będzie chciał mówić o tym, co ma. Bo jeżeli to jest jakakolwiek pomoc dla grupy, no to sabotażysta nie chce, żeby grupa wiedziała, co im pomoże w następnym zadaniu na przykład. I Nowciaks tam dostał w prezencie te wkłady, no nie, na trampolinach. Tak, to były wkłady, o ile dobrze pamiętam. I on powiedział, że ma to, że on to otworzy i że wspólnie wszyscy będziemy mogli zobaczyć, bo uznał, że to jest pomoc. I moim zdaniem w ten sposób zachowałby się obywatel. A Marysia w tym momencie stojąc i mówiąc, nie, nie, ja nie powiem, ja, ja nie chcę powiedzieć, ja nie powiem, nigdy nie powiem. Jakby, no masz do tego prawo, całkowite. Ale moim osobistym zdaniem to jest podejrzane.